My, Polacy, słyniemy z żywej wiary. Któż wątpi w wiarę narodu polskiego? Nikt. Ale jednego nam nieco brak, abyśmy równie po chrześcijańsku żyli, jak po chrześcijańsku wierzymy. Aby między naszą silną wiarą a życiem nie było rozbieżności. Kardynał Stefan Wyszyński, czternastego grudnia, środa. Witamy Was, moi drodzy, w piękną, mroźną środę i jak co dzień dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Chwałę Bogu oddaje się wyłącznie przez wypełnienie Jego woli. Bałwochwalstwem jest kult, jeśli nie jest źródłem i owocem przemiany życia według Ewangelii. Cierpienie łączy o wiele mocniej i głębiej niż triumfy. Oczyszcza miłość i czyni ją świętą. Dlatego zjednoczenie duszy z Chrystusem musi dokonywać prze, przez ukrzyżowanie. Miłość zmusza mnie do tego, abym obcinał wszystkie dzikie pędy duszy umiłowanej, a pielęgnował w niej to, co szlachetne i piękne, jak troskliwy i mądry ogrodnik. Z Ewangelii Świętego Jana, siedemnasty rozdział, czwarty wers.
Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi, przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania.
Kropka.
Mario, łaski
Ładnie jeszcze raz.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona między niewiastami <clears throat> i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
O, i druga kropka. Dzięki, Haniu, za modlitwę.
Proszę bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie. Przemek Marny Pyłek.
Bogusia, żona Przemka.
I Hania, dziadka Przemka i babci Bombusi wnuczka. Z Panem Bogiem pozdrawiamy, z Panem Bogiem i z Aniołkiem i z Elzą.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
A ty jesteś gaduła? Nie?
<laughs>
A dzia- dziadek jest gaduła? A babcia?
Tak, dziadek jest.
A dziadek jest.
Tyle.
A babcia?
Babcia nie, bo babcia jest grzeczna, tak?
A babcia nie. Babcia grzeczna, tak. Pozdrawiamy.